Bardzo serdecznie zapraszamy już w najbliższą niedzielę, dziewiętnastego maja od godziny jedenastej do godziny dziewiętnastej do Parku Jordana. Będzie Święto Rodziny Krakowskiej już po raz ósmy. Jest to ósma edycja, na którą zaprosiliśmy również partnerów zewnętrznych. Tych partnerów mamy prawie setkę. Będzie pięć stref tematycznych. Myśl przewodnia tegorocznej edycji to jest z rodziną po zdrowie. I właśnie w strefie zdrowia będzie dwadzieścia pięć podmiotów, które będą przez cały dzień udzielały różnego rodzaju porad, będą wykonywały różnego rodzaju badania i konsultacje lekarskie. Będzie też potężna strefa rodziny, w której będziemy promować i kluby rodziców, które są przeznaczone dla rodziców z dziećmi do trzeciego roku życia i centra seniorów, ale też mnóstwo warsztatów i różnego rodzaju konkursów z cennymi nagrodami, które będą dedykowane i tym najmłodszym, i tym najstarszym. Będzie również strefa bezpieczeństwa, gdzie będzie można zapoznać się z zasadami ruchu drogowego, będzie nasza miejska policja, będzie straż pożarna, będzie straż miejska, będzie można zwiedzić samochody, motocykle. Będzie też strefa ekologii, zdrowego żywienia, gdzie będzie można zapoznać się ze standardami związanymi ze zdrowym żywieniem, poznać piramidę żywieniową i też uzyskać wiele cennych yy, porad. Taką wisienką na torcie jest parkiet taneczny. Będziemy mieć profesjonalnych tancerzy, którzy będą uczyć tańca i latino, i retro. Natomiast wisienką na torcie zespół Boba Jazz Band i wielka potańcówka, na którą bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Krakowa.